Hej, nazywam się Sun i wracamy do Wasteland dwa. Znajdujemy się obecnie w lokacji więzienie. Okej, spróbujmy coś tu osiągnąć. Niestety, no naprawdę ciężko tu jest. Nie mam zbytnio pomysłu, jak to rozegrać. No, żeby nas nie wyczaił ten dupek. I zdychaj. No wszyscy spudłowali? Cholera. Dobra. Od razu kucnę. Dostał jakiegoś krytyka potężnego. Jak możesz go nie widzieć? Przecież nie jest ukryty ani nic. No niestety, on jest niewidoczny. Z jakiejś nieznanej mi przyczyny. Czy nikt go nie widzi? Niestety nie. Okej. Przez te skały chyba. Chociaż on już mnie dojrzał. I ta gnidy największe. A tu następny. Na szczęście otoczenie mnie chroni. <laughs> Dobra, znowu snajper. Brakuje mi punktu. zero procent na trafienie, ale tu coś może ugram. Dobra, jeden pies padł.
Świetny opis. M S J ledwo zauważa, że w ogóle ktoś strzelał. Dobra, jednak tym medykiem się nie będę oddalał, bo trzeba będzie leczyć rannych. Straszny mały zasięg ma ta broń. Cholera, pies podszedł i mi zmniejszył szansę trafienia. No i akurat wypadła jego tura. Ale może się jeszcze uda strzelić. A niestety nie padł ten cholerny miotacz. Ach, cholera. Znowu to samo. Trzeba ją uleczyć. Już lepiej ze strzelby w niego walić. Okej. No znowu to... No Boże, już mam dosyć tych cholernych miotaczy. Ile oni mają tego dynamitu? A tutaj już dwa razy się pod rząd broń zasiał. Uwielbiam tę grę.
Naprawdę nie jest chyba tak normalne, żeby bronie się zacinały co chwilę. Jak się jedna w turze nie zatnie w mojej drużynie, to jest coś dziwnego. Dobra, teraz tego miotacza. Na szczęście nie trafiłem swojej medyczki. Trzeba by coś z nim zrobić, bo jeszcze umrze. O cholera, jeszcze tam jakiś snajper go dorwał. Nie widzę ich stąd. Tego też gościa nie widzę w ogóle. Tej odbiło. Ale przynajmniej trafiło. Pewnie jeszcze raz będzie strzelać. Na szczęście mu się ta broń cholerna zacięła. Nie wiem, kto tu nawalił tylu przeciwników, ale to, to nie jest dobry pomysł. Yy, nie ta postać. Dobra. Z pistoletu to raczej zasięgu nie będzie. Ach, miałem nadzieję, że go już zabiję.
No, nie ma zasięgu tutaj z pistoletu. Teraz biegnij na drugą stronę tamtych leczyć. Ta dwururka to prawie snajperka. Taki ma zasięg. Dobra. Najgroźniejsi już nie żyją. Został jeszcze jakiś jeden cwaniaczek. Chyba snajper. Co, on ucieka? No cholera, schował się. Nawet ze snajperki go już nie uceluję. Wszystko w twoich rękach, czyli wiem, że skończy się to tragicznie. O, kaktusa zniszczyła. Jeszcze dalej zwiewa, no co za drań. Chyba nawet nie strzela już, no. Pudła. zero procent na trafienie. Przynajmniej gdy jestem tak blisko niego, to nie powinien móc strzelić dobrze, w końcu też jest snajperem.
Okej. Zmiana broni. Jeden życia mu zostało, no. To było ryzykowne, ale już miałem dosyć. Po prostu już miałem dosyć tej walki. Od razu zapis. Co to jest? Karabiny snajperskie. Ale gorsze od mojego. Biała śmierć, modyfikatory. Kolejny karabin snajperski, chyba nawet ten sam co poprzednio. Dobra, trzeba wywołać radio.
Copy, Echo one. Congratulations, Echo one.
Medycz, medyczce wpadł poziom. Się wszystkie punkty w medyka, no. Co innego można jej dać. Niech się zajmie leczeniem tych prawie trupów. To jeszcze jest sporo rzeczy do zebrania. Ale co z tą modyfikacją do broni? Kurde. Gdzie ona jest? Przed chwilą ją miałem, a teraz coś mi znikła. Czy ją wyrzuciłem, czy co? Raczej nie. Dobra, później się tym zajmę. Najpierw zbiorę resztę śmieci. Hmm, pistolet. Niestety przeciążyłem go tym całym złomem. Rozbierz na części, solidny magazynek, tak. Niech wszystko to idzie na części.
dziewięć piętnaście, czy ktoś ma gorszy? A ten wymaga tylko dwóch punktów na strzał. Czy tu lepiej sprawdzić? siedemnaście dwadzieścia dwa. No, ten jest zdecydowanie lepszy. W sumie jej to dam zamiast tej pseudo-strzelby, która i tak prawie damage'u nie ma. Czy jeszcze jakaś broń tu jest? Apteczki to dla niej. Okej. To jest przejście do innej lokacji, to jeszcze z tego nie będę korzystał. Jakieś sejfy. O kurde. Dobra, wczytałem, żeby to tak nie było okropnie. Czy ciężko będzie otworzyć te sejfy? Nie. Tylko pewnie jak je otworzę, to znowu się załączy to pikanie. No właśnie. Czy da się wyłączyć ten alarm? Ciężko będzie. Aha, poraził mnie prąd jeszcze, no dobra. Na szczęście tylko jakieś chwilowe straty. Tutaj trochę amunicji. Wynoszę się od tego hałasu. Zobaczmy, co będzie tutaj. Nie za wiele, no.
O cholera. Wpadłem na całą armię kolejną, aż czterech osobników. Ładnie mu się wystawiłem. Cholera. A oni wszyscy się pochowali za samochodami, cwaniaczki. Dobra, najpierw grubasa. Ona już nie strzeli, więc równie dobrze możesz iść tu. No jeszcze z góry idą. O cholera, to się porąbałem. Bezmyślnie. Jeszcze rannymi ludźmi. Zniszczyłem swoją kryjówkę. Jak to się stało? Idź tutaj. Ten makaron to też za dużego zasięgu nie ma. U, zmasakrował swojego. Niestety nie tylko. Nie sądzę, żeby przeżył do końca. No właśnie. Wyłączyli go z bitwy. Jedyny plus, że tamtemu się zacięła broń. Dobra, jeden z głowy. Mój Boże. Ulecz go. Nie ma sensu tu siedzieć, bo ci są poza zasięgiem. Właź za kaktusa.
A to tego nawet nie zauważyłem. Cholera. Kolejni tam się pchają na górę. Bierz snajperkę. No i tutaj. Lasoni nie powinni go widzieć. Ona już sobie postrzelała. Strzał w głowę. Dostał. Jej odbiła. I się wystawiła. Jeszcze się ten powoli odzyskuje siły, a nie umiera. Bo pomoc to szybko nie nadejdzie. Co najwyżej przybędzie ofiar za chwilę. Czemu takie małe szanse? Aha, bo ten jest za blisko. No niech cię cholera. Się ukryj. zero procent też zero. Co masz trzy. O kurde. Chyba pożegnam się ze snajper... A nie. Uratuję go. Jeszcze go lecz. Zbyt mało punktów, a masz trzy. No cholera. Nie da się tam wejść po drabinie. Myślałem, że tam wejdę i im osłabię trochę zasięg. U, niezły ten pistolet. Ach, dostała przez przeszkodę nawet.
Chy- chyba nie wyjdzie mi ta walka. No. O, ona się obudziła, ale to raczej zbyt wiele nie zmieni. No właśnie. Może uda się jego zastrzelić. Nie bardzo. Znowu leży. Cholera. Niestety nie uda mi się tego wygrać. Nie ma szans. Okej, to już wszystko w tym odcinku. Niestety bardzo kiepsko mi dziś szło, ale trudno. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, hej.